Siema, dzisiaj nagrywamy Minecrafta, bo dawno już go nie nagrywaliśmy, więc to jest nowy serwer, tworzę, no. Więc już jesteśmy na serwerze. Otwieramy sobie tą skrzynkę. Opa. Jest tu tak, kilo to dziewięć patyków. Dobra, ściupiemy tą skrzynkę, żeby było szybciej. No nie dirta. Skrzynkę, bierzemy pochodnie. O nie, są tylko dwie, słabo. I co tutaj mamy jeszcze fajnego? Hmm. Weźmiemy sobie, zabijemy tą świnkę. O, mamy. Wioska. To idziemy do tej wioski, może coś będzie. E, to jest chyba opuszczona wioska. No, bo są pajęczyny, to opuszczona. Hmm, opuszczona wioska, słabo. Bo jakbyśmy mieli jakiegoś wieśniaka, to może byłoby coś z niego. Tu nawet łóżek chyba nie będzie. Zombie! Czy dobry jesteś? Bijesz? Kur, wiedziałem, że bijesz. Nie bij mnie. Umieraj. Umieraj. A. Marchewka! Łóżeczko nasze będzie. Sadzonki. Osiodło. Nasionka. Skrzynki nie bierzemy na razie. No to se weźmiemy. Bierzemy to. Nie to, dawać mi to. O, idziemy do domku. Jest tu coś? E, są dwa kotły, weźmiemy może jeden. Hmm, to nie wiem. O, zbrojka. To se tu weźmiemy chlebek. Jest skóra, to też dobrze. No. I te tu były fajne nawet. Ale ta wioska kompletnie po, poopustoszała. No. E, nie ma tu żadnej skrzynki, to nie. Wyłącz to. O. Nie chodź na shifcie. Szybko idziemy tutaj do tego domku. Oby nie było zombiaka. A jednak jest zombiak. A tu? Nie ma zombiaka, ale skrzynki też nie ma. A mamy tylko sikierkę do zabijania zombiaków.
Tu też nie ma skrzynki, to nie bierzemy nic. Hmm. Tu żeśmy jeszcze nie byli. Skrzynki nie ma, to nie. O, beczka. Pusta, ale weźmiemy. Kogo jest to dom? To jest jakaś, nie wiem. Do czego to? Kur, weszłem w to. Pajęczynę. Druga beczka, weźmiemy. Idziemy. O, koteły jeszcze tu są. To może nie aż taka upostosz-, up-, opustoszała, kurde. Mówić nie. O, piec hutniczy. Weźmiemy. Oby wypadł. Okej, mamy. Kur, głupia pajęczyna. Zniszcz ją. No to poniszczymy sobie to. Niszcz, niszcz. Szybciej to niszcz. No, jak, jak się szybciej zniszczy, to, to, to szybciej weźmiemy piec. Niszcz się. O, w końcu. Wzięty piec jest. Ej, melony bierzemy. Ciupiemy, bo żarcie będzie. A... Arbuzy, arbuzy. Chyba. Melony, a arbuzy to dla mnie to samo. Ale chyba to nie jest to samo. Dobra, idziemy tu. A, zombiak jest, ale daleko, to sobie weźmiemy itemy ze skrzynki. No, dawaj tu. Dawaj mi ten chleb. Trawa nam chyba niepotrzebna. Idziemy se tutaj. E, drugi piec hutniczy. Weźmiemy, ale tym razem od tyłu. Bo no, będziemy mieli drzewo też. No i chociaż nie wpadniemy do tej pajęczyny znowu. Okej, mamy. I lecę dalej. Czy tu coś jest? Lama jest jakaś tu.
O, zombiak. Co się dzieje? Ej, co się dzieje? Czemu on mnie nie bije? A nie, jednak bije. O ty dziadu. Giń! Pal się, tak, dobrze ci tak. Bo mi się zaraz sikiera skończy, zabij się. Zgiń! Jest, zginął. Co w tym jest? Chlebek. Weźmiemy tylko chlebek, bo tak. E, no, idziemy teraz na drugą stronę. E, melony też weźmiemy, siano później. Jak wrócimy do tej wioski, dzwon se weźmiemy. Hmm. Czemu ja nie w tym Minecrafcie nie głodnieję teraz? Nie mów, że włączyłem Peacefula. Raczej nie powinienem. E, e, nie ma nic. O, tu. E. Dobra, kłoda śpiekowa to nic. Nie w to. Hmm. Okej, to jak tak, to weźmiemy tylko to. Przyda się. Książki też. Ciupaj to. Robimy sobie enchanting i będziemy enchantować. Kur. Skończył mi się sikiera. No, więc subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapki w górę. No, ja wpadam teraz do pajęczyny, jest fajnie. Hmm. Jak wykopię pajęczynę, to wrócę. Więc już jesteśmy i idziemy szybko. O, co to? Żeby tam nie wpaść tylko. Co to jest? Okej, pójdziemy tam, ale nie teraz. Hmm. Może coś za tą pustynią. Coś tam jest. Studnia, czekaj. Idę tam. Może coś w tej studni jest fajnego. A może i nie. Idę szybko. E. Za studnią powinno być ta, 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 taka, ta. Świątynia. Jest! Świątynia. Świątynia, idziemy szybko, szybko, no. Eee, o, właśnie, mam wiadro jeszcze. A skąd to ja nie wiem. Myślałem, że to taka sama dziura jak tam. Bierzemy wodę. I jedziemy szybko tu, jedziemy. Nie jedziemy, biegniemy. Szybko, niszcz to. A. Dobra. I teraz tak, żeby teraz tylko tam nie wpaść. Weź sobie ekwipunek. Weź to. O, o to chodzi. I teraz tu kilofem wjedziemy. I kopiemy szybko. Szybko, szybko. T N T na może się przydać jeszcze.
Żeby tylko nie wpaść, to emerald. Kurde, tylko co, co by tu wyrzucić? Hmm. Grzyba. Weźmiemy kości. E, o nie. Hmm. To nie wiem, płotek wyrzucimy. Co by tu jeszcze wyrzucić? Kaktusa możemy, emeralda będzie lepszy. No nie, no no. Do tej świątyni trzeba wrócić później. Jeden diament? Nie, okej. To wrócimy tu później. Kurwa. I idzie. Jak to wrócimy, to weźmiemy to wszystko, tylko trzeba sobie domek zbudować. Dobra. I biegniemy szybko tutaj. No i trzeba nam zrobić tutaj drzewo. Gdzie byśmy tu mogli domek zbudować? Tam gdzieś, żeby było blisko tej opuszczonej wioski, tej kopalni i no, tej świątyni. Więc szybko, szybko. O, akurat tutaj jest takie fajne na domek, więc tam będzie domek. I tu będzie. O, tutaj. W tej górze zrobimy sobie na razie. Więc szybko biegniemy.